Minął rok dwa tysiące jedenasty, pora więc na jego podsumowanie. Zwykle każdy zastanawia się nad tym, jaki to był rok, co zostało zrealizowane i jakie są perspektywy na przyszłość. Przedstawiciele Urzędu Miasta i Gminy w Krapkowicach mówią o najważniejszych i najciekawszych wydarzeniach, które miały miejsce podczas ostatnich trzystu sześćdziesięciu pięciu dni i planach na nadchodzący czas. Zaczniemy od sportu, w którym nie brakowało sukcesów, awansów czy rozgrywek w nowych dyscyplinach. W tym roku miasto przygotowuje się do dwóch wielkich imprez, mówi Iwona Meisner z Wydziału Oświaty, Kultury i Sportu.
Najważniejsze wydarzenia dwa tysiące jedenastego to, jeśli chodzi o wydarzenia sportowe, na pewno rekord frekwencji w Krapkowickim Biegu Ulicznym, awans naszych piłkarek ręcznych, które reprezentują klub sportowy Otmęt do pierwszej ligi seniorskiej, jak również czołowe lokaty zespołów piłki nożnej. Mówimy o Otmęcie, o L Z S-ach. Z innych wydarzeń, może takich ciekawostek, to na pewno będzie pierwszy raz rozgrywane w Krapkowicach ogólnopolskie zawody w wędkarstwie rzutowym. Jest to zupełna nowość i Orlik spowodował to, że jest coraz więcej imprez piłkarskich, no i nowo wybudowana pływalnia, również nowe zawody w nowej dyscyplinie, czyli w pływaniu. Czekają nas dwie bardzo duże imprezy, czyli jubileuszowy trzydziesty Krapkowicki Bieg Uliczny na dystansie dziesięciu kilometrów i druga impreza to jest sześćdziesiąty dziewiąty Tour de Pologne. W bieżącym roku wyścig kolarski będzie rozgrywany, również etap będzie na Opolszczyźnie kończący się w Opolu metą, a u nas będzie premia lotna. Także jest to na pewno bardzo duże wydarzenie.
Innym istotnym zadaniem z pogranicza sportu i rekreacji jest pomysł powstania ogólnodostępnego portu mariny przy ujściu Osobłogi do Odry. O tej inicjatywie mówi wiceburmistrz Krapkowic Romuald Haraf.
Pomysł powstania mariny zrodził się w tym momencie, jak grupa mieszkańców wystąpiła do, na sesji Rady Miejskiej z możliwością tworzenia mariny. Myśmy wtedy zwracali uwagę, że jest potrzebna inwestycja, która była w planach Wojewódzkiego Zarządu Melioracji Urządzeń Wodnych, która w jakiś sposób ureguluje rzekę Osobłogę na tym odcinku i po tej inwestycji bardzo realne będzie zlokalizowanie i powstanie tej mariny w Krapkowicach. I stąd jakby na dzień dzisiejszy trwa inwestycja uregulowania rzeki Osobogi, a my w najbliższym czasie działkę, która będzie możliwa do zagospodarowania pod kątem powstania tej mariny. Mam nadzieję, że jeszcze tego roku będzie możliwość skorzystania z tej mariny, będzie możliwość wypożyczania sprzętu różnego rodzaju. Mieszkańcy będą mogli z tego skorzystać.
Przedsięwzięcia realizowane przez gminę dotyczące spraw społecznych czy inwestycyjnych uzyskały dofinansowanie zewnętrzne ze środków unijnych i krajowych, mówi Irena Wójcik z Wydziału Promocji i Rozwoju Gospodarczego.
Do najważniejszych chciałabym zaliczyć i powiedzieć o modernizacji Krapkowickiego Domu Kultury. Dofinansowanie na realizację tej modernizacji uzyskaliśmy z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Opolskiego w kwocie miliona osiemset tysięcy złotych, co stanowiło osiemdziesiąt pięć procent dofinansowania. Obiekt po modernizacji uzyskał wyższy standard. Jak się okazuje, w województwie opolskim tego typu obiekty kulturalne są tylko dwa o tym standardzie. Mam na myśli Kędzierzyńsko-Kozielski Dom Kultury i Krapkowicki. Dzięki temu w roku bieżącym planowane jest przeprowadzenie konkursu wyborów Miss Polonia Opolszczyzny, czyli na szczeblu wojewódzkim, właśnie w naszym Krapkowickim Domu Kultury. Inną ważną inwestycją, ważną dla mieszkańców naszego miasta, szczególnie prawobrzeżnej części miasta, była modernizacja głównej arterii ulicy trzeciego Maja. Na tą inwestycję pozyskaliśmy środki z Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych. Wartość inwestycji przekraczała kwotę dwóch milionów trzysta tysięcy. Dofinansowanie w wysokości pięćdziesiąt procent. Uzyskaliśmy drogę o wysokim standardzie, która poprzez to, że przebiega przez dzielnicę Otwęt, gdzie po obu stronach tej ulicy znajdują się dwa duże osiedla mieszkaniowe, jej standard pozwolił na zapewnienie bezpieczeństwa użytkownikom tej drogi.
Z mniejszych projektów finansowanych z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich gminie udało się zagospodarować teren parku przy ulicy Kozielskiej.
Ta drobna inwestycja jest dla nas ważna, ponieważ w chwili obecnej pozyskany wcześniej teren zielony był nieuporządkowany. W wyniku realizacji tej, tego przedsięwzięcia uzyskaliśmy zagospodarowany skwerek, a jest to istotne o tyle, ponieważ przylega on do Krapkowickiego Domu Kultury, co z kolei pozwoli na organizowanie imprez przez tą instytucję właśnie również na świeżym powietrzu. Zrealizowaliśmy projekt z Funduszu Mikroprojektów z Programu Operacyjnego Współpracy Transgranicznej pod nazwą Letnie Słońce nie zna granic. W projekt ten zaangażowani byli mieszkańcy naszej gminy, jak również naszego miasta partnerskiego w Czechach, Lipowych Łaźni. Projekt ten był bardzo gorąco przyjęty, bardzo się podobał. Uzyskaliśmy informację poprzez obserwację tego, tych wydarzeń w tym projekcie, że takie zadania są potrzebne, że mieszkańcy tego oczekują. Spotkało się to też z dużym aplauzem po stronie naszego partnera w Lipowych Łaźniach, który poprzez impuls jak gdyby uzyskany od nas też zaktywizował swoje działania i w tej chwili będziemy realizowali ponownie w roku bieżącym projekt, który zrealizowany będzie w wyniku złożonego wniosku, który uzyskał dofinansowanie po stronie Lipowych Łaźni, a będzie dotyczył również naszych najmłodszych mieszkańców, ponieważ część dzieci w wieku szkolnym w wyniku tego projektu będzie mogła nauczyć się jeździć na nartach w Lipowych Łaźniach, a z kolei grupa młodzieży z Lipowych Łaźni będzie się uczyła pływać na naszym basenie.
W tym roku pojawią się nowości, których szczegółów póki co nie chcemy zdradzać, ale skupiamy się także na kontynuacji rozpoczętych już wcześniej zadań, dodaje Irena Wójcik.
Mam na myśli tutaj budowę ogólnodostępnej sali gimnastycznej w Żywocicach, zadanie współfinansowane z P R O W u, z tego samego funduszu, budowa sceny koncertowej w Parku Magnolia i zagospodarowanie skweru przy ulicy Łąkowej w Żywocicach. Z programu operacyjnego współpracy transgranicznej na dzień dzisiejszy już mamy zawarte umowy i będziemy realizowali na pewno dwa projekty: Dni Partnerstwa i Czynny Wypoczynek drogą do promocji. W okolicach marca będziemy składali kolejne wnioski z tego funduszu po to, żeby jeszcze jak najwięcej pieniędzy pozyskać, jak najwięcej działań uskutecznić.
Jedną z najistotniejszych informacji dla młodych matek, które chcą kontynuować swoją karierę zawodową, jest powstanie na terenie gminy dwóch żłobków.
Uzyskaliśmy dotację na Przygotowanie obiektów i wyposażenie ich właśnie w tym celu z resortowego programu rozwoju instytucji opieki nad dziećmi w wieku do lat trzech Maluch. I muszę powiedzieć, jako jedyna gmina w całej Polsce zrealizowaliśmy te dwa projekty w oparciu o partnerstwo publiczno-prywatne. Pozyskaliśmy dwa podmioty, które wspólnie z gminą zrealizowały to zadanie. Na dzień dzisiejszy dwa żłobki już są zarejestrowane w naszej gminie i funkcjonują już na pełnych obrotach. Wypełniamy cel w postaci założeń tego programu, to znaczy młode mamy mają, mają możliwość powrotu do pracy poprzez to, że mają gdzie umieścić swoje dzieci w zakładach dobrze przygotowanych i dobrze wyposażonych pod wspaniałą opieką.
Jak się okazuje, zapotrzebowanie na tego typu placówki jest dość duże. Założycielki żłobków Katarzyna Janiszewska i Anna Gawinek zapewniają, że już w najbliższych miesiącach wyczerpany zostanie limit miejsc.
Nasz żłobek posiada trzydzieści miejsc i naprawdę już jest niewiele ich wolnych. Współpraca z gminą układała się bardzo dobrze. Dotacja rządowa na zasadzie partnerstwa. Bez gminy tego nie dałoby się zrealizować.
Pomysł powstał dobrych cztery lata temu, tylko wtedy jakby nie było takiej możliwości. Za jakiś czas się ona pojawiła, dlatego że brałam już wcześniej udział w dotacji Program Operacyjny Kapitał Ludzki. Stamtąd pozyskałam większość środków na wyposażenie i utworzenie tego żłobka, a program Maluch jako partnerstwo z gminą to było już takie doposażenie i zakup urządzeń na plac zabaw. Mama w domu nie zawsze ma tyle czasu i jakichś tam pomysłów, żeby jakieś zajęcia robić plastyczne, czy uczyć tyle piosenek, ile mogą się dzieci w żłobku właśnie nauczyć.
Tomasz Ślęzak z Wydziału Promocji i Rozwoju Gospodarczego zapewnia, że gmina nie zapomniała o wspieraniu przedsiębiorców, czego dowodem mają być trzy przedstawione inicjatywy.
Przede wszystkim obniżka podatków dla przedsiębiorców, którzy stworzyli nowe miejsca pracy. Drugim takim punktem to było otwarcie gminnego punktu informacji dla przedsiębiorców chcących pozyskać fundusze unijne na rozwój swojej działalności lub jej rozpoczęcie. A trzecim takim bardzo ciekawym też podpunktem były organizowane szkolenia z tematyki zamówień publicznych, które też pomogły większym przedsiębiorcom, żeby mogli skutecznie składać oferty. Mamy nadzieję i chęć do tego, aby obecny rok dwa tysiące dwunasty był równie, równie dobrym rokiem, był równie owocnym jak ubiegły i myślę, że uda się zrealizować dużo ciekawych przedsięwzięć, jeśli chodzi o kulturę, sport, a także o wszelkiego rodzaju związane z rozwojem gospodarczym gminy.
Wszelkie plany i zapowiedzi zweryfikuje zapewne czas i podsumowanie przyszłoroczne. Z Krapkowic Adam Niewalda, Radio Vanessa F M.